Vlogmas dzień 26. Tak wygląda moja garderoba po świętach. Znaczy jeszcze są święta. Kalendarze jeszcze są niewyrzucone. Tutaj nie komentujmy tego. No comment. Nie komentujemy, nie komentujemy, słuchajcie, nie komentujemy. Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Dzisiaj jest 26 grudnia. Tak. Dzisiaj jest 26 grudnia. Zaczniemy od naszego tego kalendarza adwentowego. Tego, który otwieramy od 25 grudnia do 31. Jestem mega ciekawa, co tutaj będzie w tym 26. To sobie odczepimy, fajnie. Wczoraj była paletka do konturowania, a co będzie dzisiaj? Jest to coś takiego małego, dziwnego. Wygląda jak taki pędzelek troszeczkę. Także jestem mega ciekawa. Uuu, jest to szminka, ale o jakim kolorze? O mój Boże. Dziwnie to wygląda, że ma czerwoną zakrętkę. Jest to szminka lip gloss, czyli to nie będzie matowa. Ale jaki kolor, jaki... Uuu. A, to jest taka, że nie widać tego. To jest taki błyszczyk bezkolorowy. Po prostu nam się usta... Nie no, w sumie jest taka trochę poświata. Nie pachnie, po prostu usta nam się błyszczą. Fajna sprawa. Fajnie, ładnie to wygląda. My taki błyszczyk, ale taki bezkolorowy mieliśmy w tamtym kalendarzu, a tutaj mamy taki kolorowy i patrzcie, jest pełnowartościowy, taki wiecie, duży. Także jak najbardziej na plus. Myślałam, że tam będzie pędzelek. Jeśli byłby tam pędzelek, to byłabym bardzo zła. I co? Mamy teraz godzinę 13 praktycznie. Ja wstałam sobie 11:48, bo było 12 minut do rozpoczęcia się vlogmasu. I właśnie już poprzedni vlogmas wszedł na kanał. Ja teraz bym się chciała umyć, wziąć taką relaksacyjną kąpiel i chciałabym już mieć ten blond, ale muszę czekać do 8 stycznia, bo myślałam, że mam 7, ale okazało się, że 7 mam prawo jazdy, a 8 mam włosy, mam fryzjera. Mamy całe pudełko tych mydełek jeszcze, no ale wiecie, mi te mydełka się nie podobają, ja ich nie używam, dlatego wzięłabym jakąś kulę musującą ze sobą, ale wiecie, ile nam zostało tych kul? 3 tylko? Czemu? Czemu ja je wszystkie zużyłam? O, tutaj mamy jeszcze te dwa mydełka różyczki. Fajnie. Podobał mi się ten kalendarz z tymi mydełkami i z tymi różnymi kulami do kąpieli, bo serio zaczęłam teraz używać kule do kąpieli. Ale muszę właśnie dokupić. W końcu jutro są otwarte sklepy. Boże, jak ja tęsknię za zakupami, już bym mogła iść i wszystko kupić. <laughs> Ale jutro będzie bardzo dużo osób w galerii, bo wiecie, po prostu dzieciaki podostawały na święta pieniążki niektórzy i będą pewnie sobie chcieli kupić. Ja jak byłam młodsza, dostawałam pieniążki na święta, to zawsze od razu czekałam tylko, aż się święta skończą i na następny dzień od razu szłam do galerii i chciałam sobie po prostu coś kupić. Dobra, więc lecimy zrobić sobie kąpiel.
Cześć kochani, słuchajcie, mamy godzinę po 16. Ja sobie leżę w łóżeczku, cały czas leżałam. Pograłam sobie trochę w Simsy, pościągałam nowe mody, ale odechciało mi się, wszystkiego mi się odechciało. <laughs> Mam szlafroczek swój nowy, który dostałam od mamusi i od tatusia na święta. I co? I tak przebiega mój drugi dzień świąt. My dzisiaj nigdzie nie pojechaliśmy do żadnej rodziny, a nikt do nas nie przyjechał, gdyż nawet nie wiem, mojego taty chyba teraz nie ma w domu, może on pojechał gdzieś, ale moja mama od 7 do 19 już jest w pracy, bo moja mama pracuje w szpitalu i wiecie, to dla szpitala to nie jest ważne. Czy to jest Wigilia, czy to jest sobota, czy to jest poniedziałek, po prostu tak mają poukładane dyżury. Cieszę się, że chociaż moja mama nie pracowała w Wigilię, bo były takie 2 lata temu, czy 3 lata temu, no, nie, rok temu nawet, ale rok temu pracowała w Wigilię, od 7 do 19 pracowała, więc dopiero, no to jeszcze jakoś się dało, bo poczekaliśmy po prostu na nią i zaczęliśmy Wigilię o 20. A jak na przykład szła na noc albo coś, to było takie, wiecie, smutne, albo jak miała dobę, czyli była od 7 rano 24 grudnia do 7 rano do 25 grudnia. A Wigilia bez mamy to nie jest Wigilia. Dlatego cieszcie się, jeżeli, wiecie, możecie być te 3 dni, pełne 3 dni świąt, czyli Wigilia i 2 dni świąt ze swoją rodziną, bo mi jest troszeczkę przykro, że mojej mamy nie ma. O, mój tata idzie, był z Achtusiem, Siusiu, z pieskiem. Troszeczkę mi jest przykro. Wiem też, że moja mama w Sylwestra teraz chyba w tym roku idzie 1 stycznia dopiero do pracy. Sylwestra 31 grudnia mam wolne. No ale na przykład 2 lata temu, pamiętam, 2 albo 3 lata temu, ja byłam u koleżanki w Gdańsku, a moja mama właśnie była na noc w pracy w Sylwestra. Czyli szła po prostu 31 grudnia na 19 do pracy i 1 stycznia wracała o 7 rano. I mój brat też był gdzieś u kolegów. Ja jeszcze byłam wtedy taka młodsza. Wiecie, że to nie było żadnej imprezy czy coś. Ja po prostu byłam takiej jakby u mojej kuzynki, koleżanki w Gdańsku. My sobie tam siedziałyśmy w piżamkach. Naprawdę wtedy nawet nigdzie nie wyszłyśmy. A mój tata siedział sam w domu. Jakbym była starsza, to bym została. I w tym roku teraz spędzam właśnie Sylwestra chyba z moimi rodzicami, bo troszeczkę się pozmieniało u mnie w relacjach damsko-męskich, jak i w relacjach takich przyjacielskich, bo no zostały tylko te osoby, które miały zostać, a niepotrzebne po prostu fałszywi przyjaciele się ulotnili. Cieszę się, że mam po prostu taką cudowną mamusię i tatusia i mojego brata montażystę Rianga.
No i żeby było mojej mamie miło, to pojadę po nią do pracy o tej 19. Wzięłabym ze sobą dla niej jakiś prezent, ale nic nie mam. Dopiero prezent, który ja jej kupiłam, to albo może tak być, że albo przyjedzie dzisiaj wieczorem, a jak nie przyjedzie dzisiaj wieczorem, no to po prostu go zamówię jeszcze na internecie, bo moja koleżanka po prostu była w Stanach i miała go tam kupić. Ona kupiła tam, to dla mojej mamy jest pasek z Gucci, ale jak nie przyjedzie, no to po prostu będę musiała zapłacić 2 razy więcej i zamówić po prostu w Polsce go. Mamy godzinę 18:30, ja się ubrałam, znaczy się <laughs> tylko spodnie, górę mam od piżamy i jadę z moim tatą po mamę do pracy, żeby się po prostu przejechać. <laughs> Bez żadnego celu w ogóle, po prostu na 20 minut, żeby pojechać po mamę i wrócić, bo trzeba jechać do szpitala na drugi koniec Elbląga i wrócić. I tak po prostu jadę, żeby się przejechać, bo tak mi się nudzi. Boże, ja nie lubię w tych świąt, naprawdę, bo w święta mi się nudzi. Jak nie ma świąt, to są chociaż sklepy otwarte, to teraz właśnie wychodzi, kto jest uzależniony od zakupów. Kto jest, teraz właśnie wychodzi, kto jest uzależniony od zakupów, właśnie Kinia. Słuchajcie, słuchajcie mnie. Nie ma sklepów otwartych, to ja chociaż coś sobie zamówiłam na internecie. <laughs> Nie no, słuchajcie, zamówiłam, tak, zamówiłam, ale zamówiłam bardzo potrzebne rzeczy, bo zamówiłam dwie ogromne lampy, te takie softboxy do nagrywania i takie, wiecie, ogromne, takie na stojaku, na statywie, tło rozciągane, zielone, green screena, żeby można było też, żeby, wiecie, na przykład można było wstawić sobie jakieś tło podczas nagrywania, albo po prostu normalne zielone, żeby było zarąbiste oświetlenie i na to wszystko wydałam około 500 zł, także nie było aż tak źle, bo myślałam, że te green screeny będą droższe, ale i tak najdroższa inwestycja dopiero przede mną. Muszę kupić ten aparat i nie mogę się do tego zabrać, bo boję się, że nie będę miała żadnych dochodów zaraz. Pójdę z torbami i tyle. I dzisiaj jak wrócimy, to zrobimy sobie takie spa, takie, wiecie, takie pielęgnacja, maseczki sobie zrobimy, te takie, które zamówiłam właśnie z Allegro. Nie wiem, czy pokazywałam Wam je we vlogmasie wigilijnym, pokazywałam Wam te maseczki pod oczy i te na usta. Nie wiem, po co w ogóle tu weszłam. Nie wiem, po co zrobiłam. I pokazywałam Wam te maseczki. To właśnie dzisiaj je zrobimy. I ja je zamówiłam, że 10 sztuk było po 12 zł, czyli zapłaciłam razem 24 zł i 10 sztuk mam na usta i 10 sztuk mam pod oczy. I chyba jeszcze zamówię. Nie wiem, bo fajne, podobają mi się one. Nie wiem, czy one coś dają, ale podobają mi się. Podoba mi się też ich cena, że są tanie po prostu. Wiecie, ja to jestem łowcą okazji. Jestem takim wy mi powiedzieliście, bo was się raz pytałam, żebyście dali mi taki przymiotnik osób, które zbierają rzeczy, że to są graciarze, śmieciarze. <laughs> Tak, to jestem śmieciarzem, jestem śmieciarzem. Ja jestem cały czas w piżamie.
Górę mam od piżamy. Dół też, tylko na to dresy nałożyłam. Moje futerko. A opowiem wam w ogóle śmieszną historię związaną z tym filmikiem, który wczoraj, no tak, dla was jak jutro oglądacie, to jest wczoraj. Vlogmasu numer 25. Otóż oczywiście jak montażysta go zmontował, była godzina około pierwszej w nocy i on zawsze ustawia premierę na następny dzień na godzinę 12, czasami na 14, to zależy, bo ja sobie i tak to potem zmieniam i tytuł nadaję i w ogóle. I on go sobie przez przypadek zapomniał premiery ustawić i wstawił go o pierwszej w nocy. I słuchajcie, ten film był 4 sekundy na kanale, a parę osób już go, 30 parę osób, 30 parę było łapek w górę, a 120 wyświetleń on już <laughs> miał. Ale potem już znowu był na prywatny, na zaplanowany. Ale teraz na przykład dostaję światło, dzięki. I teraz dostaję komentarze, znaczy, wiecie, teraz co odczytuję, bo na Instagramie sobie wiadomości, że Kinia, co się stało z tamtym filmem, dlaczego on usunęłaś, dlaczego usunęłaś film? Ja nawet nie wiedziałam, że on był na kanale, a co dopiero usunęłam. A teraz lecimy po mamę. Zrobimy teraz te plastry i ja mam je tak typowo na nos. Ty wiecie co, niby pory odrywają, bo one naprawdę fajnie działają, ale wydawało mi się, że miałam też takie na to tutaj. O Jezu, bo tutaj co się dzieje, to jest masakra. No nic, nie mogę tego znaleźć, także po prostu weźmiemy dwa płatki i jeden damy na nos, a drugi damy tutaj. Jak ktoś wie, jak tego używać tak profesjonalnie, to może dać znać. Bo ja jedyne co robię przed tym, to po prostu naśliniam to miejsce. Bo to się nie wymoczyć wodą albo śliną, ja to sobie właśnie naśliniam. I wychodzi co wychodzi, czyli praktycznie no zrywa trochę tego, ale wiecie, nie zrywa jakoś takiej bardzo dużej ilości tych wągrów, jaka jest pokazana niby tutaj. Że o Jezu, takie wielkie, a ja mam takie wielkie i co? Nic mi nie usuwa tych wielkich. Także to jest taki chwyt marketingowy, ale zawsze coś podrywa. Rozpakowujemy drugi. I właśnie tak jak mówiłam, jedyne co ja przed tym robię, to może to się wydawać obrzydliwe, ale tak jest na internecie, taka dziewczyna prowadzi taki kanał, być dużo jest takich, co prowadzą takie kanały kosmetyczne i właśnie ona też tak robi i to wtedy bardzo działa. I ja to próbowałam już i serio są efekty. Większe niż wodą. Odrywamy teraz go, naciągamy skórę. Ja powinna mieć chyba cały czas taką, bo to się teraz kurczy. Dobra, i zabieramy się za nos. Zrobiłam to źle, bo teraz mogłam to przykleić jako drugie, bo teraz mi jest ciężko mówić. To samo ślinimy, odklejamy, naciągamy. I teraz czekamy 15-10 minut, także zaraz się widzimy. Dobra, minęło 10 czy tam 12 minut. Pierwsze zakładaliśmy ten plasterek, także pierwszego też zdejmiemy. I uwaga, żebyście jak najlepiej widzieli, żebym ja też widziała.
O. O. Dobra, zostało nam coś na brodzie, no ale to nieważne. Czy jest tu jakiś jeden wągier, Węgr, wągier? No nie wiem, wiecie, o co mi chodzi. Wow, jest nawet taki duży. Zaraz wam to przybliżę. Wygląda to tak, troszeczkę mi się ręka trzęsie. Widzicie tego wielkiego... O, już ostrość, ostrość, przybliżmy to. O, spójrzcie na to. Ale jazda, ale tego tutaj jest. O mój Boże. Ale to w przybliżeniu widać. Ale fajnie to wygląda. Czad. Ty no jednak, to zrywa takie duże. Patrzcie, tak tego nie widać. Zrywa takie duże to. Jezu, ile tego jest, ale tego nie widać tak gołym okiem. Tylko trzeba po prostu pod lupę to wziąć. Ej, dobra, to na razie działa. Szkoda, że cały plaster nie był w tym, że po prostu ze wszystkich miejsc nie zerwało tych wągrów, wągier. Ale chociaż dobrze coś zerwało. Dobra, lecimy teraz z nosem. Na nosie to nic chyba nie ma. No na nosie to tak nie wygląda, żeby coś było, ale sprawdźmy z bliska. Nie wiem, które miejsce mam wam przybliżać, ale no chyba te weźmy. No dobra, coś tu jest, ale to nawet nie jest takie, wiecie, odstające. Coś tu widać, trochę tego widać. W tym miejscu jedynym. Bo dalej cały plaster jest czysty. Tutaj jeszcze mamy, ale to takie maleństwa też. No to najbardziej, mniej było. Tutaj było bardzo dużo. Tu to aż jest po prostu matko. Fes, ej, zarąbiste. Czyli, że podziałały nam trochę te plastry. Jestem zaskoczona, serio. Jak po tym przybliżeniu, jak to zobaczyłam. Zaskoczenie dla mnie. Teraz będę szła zjeść kolację i po kolacji będę robiła maseczkę nawilżającą na twarz, potem maseczkę, te takie, wiecie, dwa w płachcie, te takie plasterki pod oczy i na usta. I będę też się z wami żegnała, bo już mamy bardzo późną godzinę. I słuchajcie, jutro idziemy kupić klocki Lego. Serio. Mam tak ochotę, po prostu jak ja u mojego Igora zawsze tam z nim budowałam te klocki Lego, tylko mam te Star Warsy, a też są przecież klocki Lego dla dziewczyn. No po prostu, i wiecie, to jest dla osób w każdym wieku te klocki i po prostu mam ochotę tak pobudować, to jest szok. Ja po prostu uwielbiam takie rzeczy, uwielbiam i postanowiłam, że po prostu sama se to kupię i po prostu zobaczę, czy będzie mi się chciało to budować, czy nie. Także dziękuję misiaczki za oglądanie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, to zostawiajcie łapki w górę i taki sam oto czerwony przycisk. A ja się z Wami żegnam. Pa, pa, do jutra!